Witajcie. Dzisiaj taki będzie film również reportażowy, trochę z dożynek, ponieważ zaczynamy nasz coroczny maraton dożynkowy. W sumie ten weekend to taki najbardziej pracowity dla naszego klubu. Wczoraj byliśmy na takim pikniku muzycznym w klubie Aura. Aura to jest taki klub abstynencki. Organizuje coroczne takie imprezy muzyczne. I z tego też przygotujemy film krótki. Natomiast dzisiaj jedziemy na dożynki gminy Prusice. Dożynki odbędą się najpierw, będzie msza w Strupinie w kościele i tam podążamy w tej chwili. Później po tym przejeździe, po mszy jedziemy korowodem dożynkowym do Piotrkowic i tam te dożynki gminy Prusice się w tym roku odbywają. My tutaj z gminą Prusice współpracujemy no już kilka ładnych lat. Co roku na dożynkach jesteśmy w tej gminie obecni. A jutro jedziemy na dożynki do miejscowości Psary, Psary koło Ostrowa Wielkopolskiego. Tam na zaproszenie Rafała, którego serdecznie pozdrawiam. Poznaliśmy się w Łowiczu na szkoleniu dla liderów stowarzyszeń, które organizowała Fundacja Wspomagania Wsi. I tam właśnie jedziemy na dożynki. 2 albo 3 traktory zabieramy, także zobaczymy, jak się uda jutro to załadować. Także bardzo pracowity weekend, a oprócz tego jeszcze dzisiaj odbywa się festiwal muzyczny w Wielkiej Lipie i tam Albert też wystawia się ze swoimi maszynami. No ja niestety nie będę w stanie tam dojechać z tego względu, że no dużo pracy, między innymi jeśli chodzi o montaż tych filmów, to też trochę czasu zajmuje, dlatego no niestety nie mogę sobie pozwolić na czwartą imprezę w ten weekend. Tutaj już traktory widzę jadą, także za momencik nagrywamy dalej i za chwilę dalsza część programu.
No, jesteśmy tu w Strupinie. Przyjechaliśmy na dożynki całym korowodem z traktorami, z maszynami i stoimy przed kościołem. No, 40 lat temu ja tu bardzo często stałem, ale ogórkiem, bo przywoziłem tu różne wesela, zresztą gości weselnych. No i tak teraz tak do Pawła właśnie mówię, no Paweł, tyle lat temu pajac leciało tutaj. No tutaj pod tą plebanią bez przerwy tutaj stałem. A nieraz nudziło mi się, to też szedłem na mszę. No, to wszystko by było.
Odcinki, mówię, mijamy się, bo jesteśmy niedaleko siebie, mieszkamy, no bo.